Cześć, witajcie, z tej strony Marcin, a to jest pierwszy odcinek serii Przechodzimy trenerów, sale treningowe w Pokemon Leaf Green. Na pomysł tej serii wpadł jeden z widzów, za co dziękuję. Fajny pomysł, spodobał mi się. Wcześniej niestety nie miałem czasu na realizację go, obecnie jest. Mam nadzieję, że uda mi się przejść chociaż dzisiejszego dnia, chociaż tak myślę ze trzy, cztery te sale. Postaram się nagrać te walki wszystkie i oczywiście film pojawią się na kanale. Także to jest pierwsza sala treningowa, gdzie tam chyba będzie Brok, z tego co mnie pamięć nie myli, i chyba niespecjalnie, dobra. Tak czy inaczej będzie tu Brok i będą to Pokemony kamienne. Moje Pokemony, które mam obecnie tutaj ze sobą, to Squirtle na poziomie jedenastym, Spearow na poziomie piętnastym, nie wiem jakim cudem ja wbiłem nim ten poziom już tutaj. I Pikachu, którego złapałem bujając się po lesie, no, na poziomie trzecim, czyli praktycznie jeszcze nim nie grałem. Raczej w tej walce on nie będzie zbytnio przydatny, ale dobra. Prawdopodobnie będę używał tylko Squirtla, Squirtla, czy jak tam on się nazywa. Czy to wystarczy? Zobaczymy. Ten ma Geodude, wypuścił na poziomie dziesiątym. Dobra, oczywiście włączymy Bubble. Super efektywny. Hmm. Dobra, włączymy znowu Bubble. Nie wiem jakim cudem właśnie Spearow jest tak wytrenowany, a ten kurczę... A wiem, w tym lesie siedziałem trochę i szukałem Pikachu. Pewnie dlatego właśnie tak to wyszło, a tamten właśnie Spearow był lepszy właśnie niż Squirtle w lesie na te Pokemony robaki. No i dobra, Sandshrew poszedł na zieloną trawkę. Wbiliśmy poziom.
Okej, może odnowimy sobie tutaj H P trochę. Mm. Dobra, jakiś potion. I lecimy. No to faktycznie Brok. Tak jak myślałem. W sumie jak w anime. Zawsze sobie obiecuję, że obejrzę to anime kiedyś, tak chociaż do końca. A tak naprawdę obejrzę raz na kiedyś kilka odcinków i jakoś nie mogę do tego podejść. Ostatni raz to z synem oglądałem z kilka lat temu. Parę odcinków i daliśmy sobie spokój. Bardzo ładny atak. Okej, załatwiony. Co on miał drugiego? Onixa czy coś takiego? W bajce chyba Onix był. O, Water Gun przyda się teraz na niego. Tak, dobra, co my tutaj weźmiemy? Może to. Rzadko kiedy używam właśnie tych, tych ataków takich. Ostatnio chyba nagrywałem, jak prezentowałem tą grę i <laughs> przegrałem wtedy. Dobra. Onix. No, wyższy poziom masz. Włączmy ten Water Gun. Co, na strzała poszedł? Serio? Tak bym oszukiwał, czuję się teraz. No, muszę przyznać. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że tak ze dwa trzy razy będę musiał go walnąć. Mhm. No i zrobiliśmy pierwszą odznakę. Będziemy mogli używać, używać też flash umiejętności. Tam to właściwie w zasadzie to chyba się przydaje tylko w jednej jaskini. No, dostaliśmy tema, Brok. Jak się nazywa ten skill?
A Rock Thump, no to jest całkiem chyba ok. No i fajnie, mamy pierwszą odznakę już za nami. I tak to wygląda. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie pierwszego odcinka z serii. Przechodzimy, nie wiem jak to nazwę, po prostu może po Pokemon Leaf Green, Pokemon Leaf Green, e, sala pierwsza albo coś takiego. Zdobywam pierwszą odznakę, może tak, coś takiego, nie wiem. Tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeżeli tak, możecie zawsze zostawić łapkę. Fajnie byłoby zobaczyć jedną, dwie pod filmem. Zawsze to widać, że komuś się podoba film i chce więcej oglądać taki te, typu, takie, tego typu rzeczy. Dobra, nie będę przedłużał. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj jeszcze nagrać chociaż dwa albo trzy odcinki z tego. I no plan jest taki, że po prostu, żeby zdobyć wszystkie osiem odznak i przejść ligę, i to chciałbym nagrać i żeby było. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Pa.